Datowanie dozymetryczne umożliwia poznanie wieku osadów geologicznych oraz artefaktów ceramicznych. Szczególnie kolekcjonerzy są zainteresowani, czy artefakt, który zakupili, ma wiek faktycznie taki, jaki był określony przez sprzedawcę. Jedną z możliwości niezależnego sprawdzenia wieku jest datowanie dozymetryczne. Aby wydatować jakiś artefakt przy pomocy metod datowania, należy poznać dawkę roczną. W tym celu powstał system MicroDose, który umożliwia pomiar radioaktywności w bardzo małych materiałach. System pozwala określić ponadto dawkę roczną, która służy do datowania artefaktów ceramicznych oraz osadów geologicznych. Dzięki tym możliwościom, które oferuje system MicroDose, możliwe jest poznanie wieku bardzo małych artefaktów ceramicznych i kolekcjonerzy są w stanie sprawdzić, czy faktycznie wiek, który był określony przez sprzedawcę, jest autentyczny. System powstał dzięki wysiłkom pracowników Centrum Inkubacji i Transferu Technologii, pracowników Instytutu Fizyki Politechniki Śląskiej oraz dzięki zewnętrznym pracownikom, którzy zajmowali się technologią wykonania systemu MicroDose oraz elektroniką oraz oprogramowaniem.